Witajcie widzowie, długo mnie nie było. No cóż, no rok szkolny się zaczął i mnie trochę to przygniotło. Dlatego wracamy z Mystery Boxem od Argiopeterra. Zamówiłem go dla siebie, ale to nie zmienia faktu, iż pomogę dzięki temu Miłoszowi z kanału Ptaszniki Wilka i do jego serii po prostu będzie ten Mystery Box. Dlatego zaraz go odpakujemy. Mam nadzieję, że będę wiedział, jakie to pająki, bo napisałem, że dla średnio zaawansowanych w uwagach, bo teoretycznie nie da się tak. Ale napisałem, że mogą być tam dla średnio zaawansowanych, że będzie dobrze. Dobra, mamy. No i co? <clears throat> Otwieramy. Pyk. Coś nie dociąłem z tych stron. <laughs> Już drugi taki pakunek. Jest hitpack. Czy grzeje? Grzeje ładnie. Dobra. To muszę tak to otworzyć. Dobra. Odkładamy na bok. I teraz otwieramy. 3, 2, 1. No, będę musiał to zamazać. Myby. To oznacza chyba, że mystery box. Dobra, to zbieram, więc fajnie. O, jest paragon, dobra, to tego nie patrzymy, bo będą napisane, jakie pająki tu są. Żeby nie było widać danych, ja to zamarzę i tak, ale nie chce mi się tego więcej robić. Dobra. Ej, nie gadaj, że już jest od razu ten. Nie no, co ty. Teraz wiem, żeby robić wszystko w kadrze tego. Dobra, zamykam oczy. Otwieram. Czas na macanko. Serce mi nawala. Jest na pewno jeden Eppendorf. O Boże. Cztery pająki. Cztery pająki. Dobra, pierwszy to jest Grammostola pulchripes. O Boziu. Właśnie tego tak średnio chciałem, ale fajnie. Tutaj patrzyłem, że to jest wartość około 30 zł. Lecimy dalej. Maszyna losująca. Myk. Psalmopoeus reduncus! Jest! Fajnie, chciałem Psalmopeusa. Fajnie. Dobra, Reduncusa mam, ale się jaram. Dobra, lecimy dalej i uwaga, uwaga, uwaga. Auratus. Phormictopus auratus. Jezu, świetnie. Tutaj jest coś na A. O, jest! Jezu! Avicularia purple. Jezu. Jak dobrze, jak dobrze, jak prześwietnie, ja nie mogę. No to widzimy się po przerwie, jak zobaczę, ile te pająki kosztują. Dobra, tak wyglądają obliczenia. Avi kosztuje 50, Grammostola 30, Reduncus koło 15 i Auratus 40. Muszę się przyznać bez bicia, że trochę do pieca dowaliłem i nie za bardzo mam pojemniki dla nadrzewniaków, dlatego Reduncus dostanie taki pojemnik. To jest tylko przejściowy, go potem wymienię. Kliszówkę dostanie Grammostola. Tą kliszówkę dostanie Avi, też będzie przejściowe. I taki pojemnik, tylko że pusty, bo myślałem, że no w głębi serca liczyłem, że będzie jakaś incejka, więc sobie przygotowałem trochę. I ten będzie na Phormictopusa. Dlatego zaczniemy od W pojemniku dla Redunkusa. Daję małą warstwę, żeby było więcej miejsca na korek. Ten korek w sumie by się nadawał, tylko że on był wcześniej w terrarium, w którym była pleśń, dlatego najpierw go wyparzę i wrócimy do tego później. Okej, no to jedziemy z kliszówką. Z kliszówką nie będę jakoś dużo dodam jeszcze troszkę torfu i jakiegoś takiego tego wrzucę i to będzie wszystko, bo no <laughs> nie ma co tutaj naprawdę więcej upchać, dlatego dorzucam tylko tego trochę i no i można już przekładać. Dobra, teraz mamy tutaj torf i dam tutaj trochę mchu, no i będziemy wpuszczać naszego Auratusa. Dobra, mamy. No i wiecie, też nie za dużo tego, chociaż w sumie, o nie, bo jak ja wywalałem, kurde, najgorzej, ja cię kręcę. Jak wywalałem torf, to wywaliłem też korek, który był fajny. Jezus, dobra, może znajdę jakiś inny fajny. Chociaż w sumie takie, jakby tak położyć, ale to mniejszy musiał być. O, ten to nie, bo jest z każdej strony taki, wiecie, i on będzie brzydko wyglądał, ale taki. To tylko w którą stronę. O. No zobaczcie, pyk. Teraz wezmę trochę torf. O, dobra, tu mam plan. O, tej torfu tak, przyklepać to. O, i ma teraz taką fajną norkę zrobioną. O. I teraz lecimy trochę mchu w kąt trzeba dać. Znaczy nie trzeba, ale można. A jak można, to trzeba. No i nie byłbym sobą, gdybym nie dał porostów. Dlatego jeden mały porost wleci na pewno. Tutaj mi wypadł jeden, to wleci od razu też. I one wyglądają strasznie sztucznie w sumie po jakimś czasie, dlatego nie, ten ich wywalam. Bez sensu. Przejadł mi się strasznie. Każdy mój pojemnik wygląda po czasie tak samo, dlatego dobra, zostanie tak. No i bierzemy Auratusa. Gdzie mój Auratus? O, dobra, jest. On już jest taki niemały, dlatego wezmę ten. Witam. <laughs> Nie wiem, jak będzie z nim. Spodziewam się wszystkiego, dlatego dobra, no przekładamy. No on już takim maluteńkim szkrabem to nie jest, tylko jaka szybkość będzie. No to chyba spokojnie. O. Dobra, wiecie co? Zrobię to inaczej. Inaczej to zrobimy. Zrobimy to tak, że otworzę, kładę tutaj, zamykam i po prostu on sobie wyjdzie po czasie, więc tak to zostawmy. Albo wiecie co? Inaczej. Zrobię to poza kamerami. O ludzie, to za szkrab. A dzień dobry.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło?
Ja na początku myślałam, że on będzie miał jakiś ten już karapaks taki złotawy przez tą kliszówkę, znaczy przez Eppendorfa. Ale jen, jaki to jest słodzi, taki misi pisi, taki mały. Dobra, <laughs> wyjmuję Eppendorfa. No i lecimy z Avi. Teraz się zacznie. Dobra, powraca ten kadr. I teraz lecimy z Avi. Zobaczę, czy to się tutaj zmieści. Niestety nie. To będzie ciekawe. Dobra, nie będę przesadzał. Po prostu torf oraz wymyśliłem patent na nią. Tak, postawiony w skosie jakby. O, zrobię takich trochę, czy trochę, no tyle ile wlezie. O Boże, teraz to się zacznie dopiero jazda, dobra. To jest tylko przejściowy, dlatego jak będę miał jakiś pojemnik, to od razu go zmieniam. Tak samo jeśli chodzi o psalmo. Dlatego dobra, bierzemy pojemnik, bo będzie kurde ciekawie.
Ajajaj. Avicularia. Fajnie, tylko nie fajnie, że nie mam żadnego fajnego pojemnika dla niej. I ogólnie to jest na tyle problem, że jak nawet tak zrobię, to nie będę miał jak wyjąć, więc się zastanawiam właśnie, czy by nie zrobić szybkiej roszady. I żeby tutaj trzymać Psalmopeusa, bo on już nie jest taki, no jest mały. No Redunkus mały jest, ale nie, no dobra, bo nie da rady inaczej z Avi, więc... Ach, człowiek wiedział, a jednak się łudził. Zmieniamy pojemnik i tutaj będzie Avicularia. Bo już nie wiem, czy najpierw nie lepiej zobaczyć, czy ten Redunkus będzie dobry na tym. Pewno będzie za mały, ale nie wiem, czy ogarnąć innego. Dobra, mamy tor. Zdecydowałem i ogarnę coś podobnego, tylko że w tym. Dlatego, nie wiem, tak, ja mam podobnie u Piotrusia, to może się sprawdzi. O tak. I ja mam te, o dobra, ja mam przecież to. I z tego można, znaczy można, no ja mogę <laughs> wyjmować o to. I ona będzie mogła sobie to fajnie zapajęczynować. I dobra, z Avi nie będę tak szpanował, że tak to ujmę. I po prostu wkładam otwartą kliszówkę, znaczy Eppendorfa tam i czekam, aż ona wyjdzie, bo inaczej nie da rady. Dlatego widzimy się, jak już będzie w środku. Dobra, zmiana planów, robimy zooma i jednak zrobimy tak samo jak z Phormictopusem, tylko że pewnie to będzie zrobione gorzej. I teraz miękka penseta. Dobra, nie było najgorzej. Ojej, jaki to jest mikropypeć. Ja ją muszę jednak chyba do kliszówki dać. Jezu, ale wtopa, to jest taki pypeć. Mikropypeć. Dobra, daję ją do kliszówki, poczekajcie. Dobra, Avicularia jest na swoim miejscu i nie było jakoś trudno. Raz tylko skoczyła, o dziwo. I jakoś dużo, dużo nie biegała. Tylko najgorsze to było, jak ona zeskoczyła z tego na podłogę i musiałem ją ganiać. To wtedy było słabo. Ale jak już weszła na pokrywkę od tego, to już było łatwo, po prostu przyłożyłem i było git. Dlatego awikularie nie są jakoś super szybkie, nie teleportują się. Zobaczymy, jak zaraz będzie z moim Psalmopeusem. Stwierdziłem, że do Psalmopeusa po prostu wrzucę to i będę to wypędzał bez aparatu, bo coś czuję, że no nie uda mi się, jestem turbo początkujący i po prostu chcę to zrobić bezpiecznie, dlatego widzimy się za chwilkę. No i się udało. Psalmopeus jest w za dużym pojemniku i jest troszkę chyba większy od Avi i to jest L1 pewnie, także Turbo XD z mojej strony. Dzisiaj go nie będę karmił. Nakarmię dzisiaj może gramostole oraz po prostu naziemne nakarmię dzisiaj. Zobaczę, bo chcę ich wyczuć, a te niech się oswoją, bo one są w trochę średnich pojemnikach dla swoich gatunków, dlatego dobra, no to by było na tyle w tym odcinku. To by było na tyle w tym odcinku, trzymajcie się do następnego odcinka, no i Psalmopeus się żegna. Elo!